Siema, z tej strony Pilox. Witam was po tej nieoczekiwanie sporej przerwie od poprzedniego materiału, co dla osób śledzących regularnie moje wpisy na karcie społeczności nie było niczym dziwnym, gdyż informowałem na początku kwietnia, że takie coś będzie miało miejsce. Propos karty społeczności, to właśnie tam wybraliście temat dzisiejszego odcinka, czyli Uniwersum Shattered Glass. Czym to na dobrą sprawę jest i jakimi rządzi się zasadami, dowiecie się z dzisiejszego odcinka, także zapraszam na moje social media i już zaczynajmy. Zacznijmy może od tego, czym w ogóle jest wspomniane uniwersum Shattered Glass. Tłumacząc to łopatologicznie, tak żeby każdy przeciętny Kowalski zrozumiał, jest to świat, w którym to Autoboty pełnią funkcję tych złych, a Decepticony tych dobrych. Przykładowo, dobroduszny lider Optimus Prime w tej wersji jest okrutnym i ambitnym tyranem, gdzie na przykład nikczemny Megatron jest w tej wersji młodym idealistą stawiającym opór tyranii Optimusa. Samo Shattered Glass zostało stworzone przez firmę Fan Publications, która była odpowiedzialna swego czasu za stworzenie BotConu, czyli oficjalnego zjazdu kolekcjonerów Transformers, oraz za licencjonowany fanklub Transformers Collectors Club. No, można było się tego domyśleć po nazwie. W 2008 roku na wspomnianym wcześniej BotConie jak co roku wydawano figurki ekskluzywne dla tego wydarzenia, z taką różnicą, że w tamtym roku tematem przewodnim było tak zwane lustrzane uniwersum bohaterskich Decepticonów i złowrogich Autobotów. Figurkom tym również towarzyszyła ekskluzywna jak dla każdego tematu na BotConie miniseria komiksów. A sam pomysł na takowe uniwersum został zaczerpnięty ze słynnego odcinka Star Treka z 1967 roku o nazwie Mirror Mirror. Shattered Glass oddawało hołd temu odcinkowi, co widać chociażby po wyglądzie Rodimusa Prime'a mającego taką samą bródkę co Mr. Spock z Lustrzanego Świata. Początki Shattered Glass były specyficzne, ponieważ krótko przed BotConem twórcy postanowili zagrać w żart primaprillisowy z fandomem, ujawniając rzekomo wyciek kilku stron z ekskluzywnego komiksu. Dokładnie rzecz ujmując, była to komediowa parodia komiksów Marvela z generacji drugiej, w którym to koncepcja lustrzanego wszechświata została doprowadzona do naturalnego i głupiego ekstremum, pokazując przykładowo Grimlocka jako złego i nikczemnego geniusza. Jak się później okazało, fani naprawdę pokochali ten zabawny komiks i byli trochę rozczarowani, gdy odkryli, że treść autentycznego komiksu odbiega od tego, co twórcy wypuścili w Prima Aprilis. Dlatego też autorzy komiksu Greg Sepelak i Trent Troop zostali zatrudnieni do podkręcenia dialogów, wprowadzając jednocześnie tyle żartów, ile byli w stanie. W komiksie nawet pojawił się Cliff Jumper ze świata komiksów Marvela z generacji pierwszej, gdzie po początkowych nieporozumieniach połączył siły z tutejszym odpowiednikiem Decepticonów oraz matematykiem i zarazem ich wodzem, czyli Megatronem. Bo tak, jakby ktoś nie wiedział, to Megatron w tym świecie był wykładowcą matematyki na uniwersytecie w Polyhex. Wracając, pomagał on im zwalczyć podłego wodza Optimusa Prime'a i jego złowrogie Autoboty przed wyruszeniem arką w kosmos w celu podbicia innych planet. Naturalnie twórcy postanowili kontynuować botconowy komiks z serią ilustrowanych opowiadań, które były dostępne w Transformers Collectors Club od 2008 do 2011 roku. Co za tym idzie, fani mogli spodziewać się większej dawki kontentu, jak na przykład Rodimusa, który zdradził Optimusa i wystartował Arką z kursem na Ziemię bez Prima na pokładzie. Co ciekawe, ludzkie postacie również zostały dotknięte lustrzanym odbiciem. Przykładowo Spike Witwicky oraz jego ojciec Sparkplug Witwicky w tym świecie byli rodziną złodziei i przestępców pomagającym Autobotom. Jednak Decepticony również mogły liczyć na wsparcie. Przykładowo Sophie Beller, która nienawidziła Transformerów w generacji pierwszej za fakt, że została sparaliżowana podczas ataku Shockwave'a. Z kolei w Shattered Glass pomagała ona Decepticonom, a sam Shockwave się nią wyjątkowo troszczył. Tak samo jest też chociażby z doktorem Arkvillem albo Fredem i Billem z Transformers Armada. W 2009 w Transformers Collectors Club otrzymaliśmy nowy komiks zatytułowany Reunification. Przedstawia on moment, gdy Optimus zesłał na planetę jedną ze swoich najpotężniejszych broni, czyli Omega Dooma. Jednakże w środku walki otrzymaliśmy niespodziewanego gościa, którym był Nexus Prime z głównej osi czasu. Tak, jeden z trzynastki pierwszych Prime'ów, który zapewnił Decepticonom dodatkowe wsparcie, zmieniając Megatrona w Galvatrona. I nagle w tak kluczowym momencie dla fabuły Shattered Glass Sepalak i Trop rozstali się z firmą Fan Publications, a sama historia trafiła na metaforyczną półkę, zostawiając fanów z masą nieodpowiedzianych i otwartych furtek. Do czasu. W 2012 na pod koniec zaprezentowano nowy zestaw figurek i towarzyszący im komiks o podtytule Invasion, w którym to na pole bitwy wkroczył jeszcze bardziej złowrogi niż sam Optimus Prime wojownik, czyli Ultra Magnus, który postanowił przenieść się do świata Marvelowego Cliffjumpera, które dla wygody było nazywane Classic Verse. Zjednoczone siły Decepticonów i Autobotów z obu światów próbowały powstrzymać jego złowrogi plan, ale niestety z mizernym skutkiem. Ultra Magnusowi udało się przy pomocy legendarnej broni, czyli Ostrza Terminusa, zniszczyć cały wszechświat. Jedynie Ziemia z Classic Verse została uratowana i przetransportowana do uniwersum Shattered Glass. W 2015 komiks zatytułowany Another Light był lustrzaną wersją dobrze nam znanego Transformers The Movie. W kulminacji tej historii Nexus Prime powraca, by pomóc pokonać Shattered Glass Ultra Magnusa. Natomiast dobroduszny Shattered Glass Unicron odtworzył Optimusa Prime'a w nowej ulepszonej formie jako Nova Prime, wysyłając go, aby pokonał złowrogiego Shattered Glass Primusa. A to jeszcze nie koniec niespodzianek. Nagle okazuje się, że Ziemią z Classic Verse jest siostra Unicrona i Primusa, czyli Gaia, która doszczętnie zniszczyła złego Primusa i zajęła jego miejsce, tworząc nowy Shattered Glass Cybertron, zamieszkiwany przez dobroduszne Decepticony, jak i Autoboty z Classic Verse. I od razu uprzedzę pytania, nie, ludzkość nie zginęła po transformacji Gai, po prostu przeniosła ją do innego wymiaru, tak samo jak inne żyjące istoty. Ta ilość plot twistów w tej historii jest imponująca. I w sumie tak wyglądała cała fabuła tego uniwersum. Rok później wyszło jeszcze tylko parę komiksów, które skupiły się tylko i wyłącznie na tym, żeby dopełnić pozostawione przez twórców luki fabularne.
Ciekawostka, w nigdy nie powstałym czwartym sezonie Transformers Animated mieliśmy otrzymać epizod poświęcony temu, jak główni bohaterowie przenoszą się do uniwersum Shattered Glass. Ale na planach się skończyło. I dobrze, dobrze, wiem, że nie kliknęliście w to wideo tylko po to, żeby słuchać mojego wywodu na temat historii tego uniwersum, więc przejdźmy teraz do postaci. Jednakże zanim zacznę omawiać poszczególne jednostki, wytłumaczę parę istotnych kwestii. Postacie w uniwersum Shattered Glass nie są przeciwieństwem osobowości danych Transformerów, tylko ich odwróconą moralnością. A sama kolorystyka bywa różna. Czasami są to po prostu odwrócone kolory oryginału, czasami, jak na przykład w przypadku Jazza, jest to ta sama kolorystyka, tylko że inny tryb alternatywny, a czasami niektóre postaci są oparte na designie innego istniejącego Transformera, jak przykładowo Elite One, która wygląda identycznie jak Transformers Cybertron Override, albo Shattered Glass Hoist, który wygląda jak Lift Ticket, albo kto jak woli Pilox. Omawianie zacznijmy może od Decepticonów, patrząc, że w tym przypadku oni pełnią funkcję tych dobrych. O liderze Megatronie się już wypowiadałem, ale mogę od siebie dodać, że w tym uniwersum jest on głęboko współczującym liderem, nie bojącym się poświęcić własnego życia dla Decepticonów. Samo przywództwo zostało mu narzucone, ponieważ nie mógł patrzeć, jak jego ukochana planeta jest niszczona przez Autoboty. Po przemianie w Galvatrona oprócz wyglądu nic się specjalnie nie zmieniło, oprócz może faktu, że był silniejszy, a jego trybem alternatywnym był helikopter. Następnie zaufany zastępca oraz naukowiec Megatrona, czyli Starscream. Może was to zdziwi, ale jest on najbardziej lojalnym i szczerym Decepticonem Megatrona. I nie, ja teraz nie żartuję. Nawet kiedy sam Megatron tracił wiarę w różne aspekty, to Starscream zawsze stanowił dla niego głos wsparcia. Dodatkowo dalej się troszczył o swojego kumpla Jetfire'a, mimo iż stoją po innych stronach konfliktu. Interesującym faktem jest to, że kolorystyka Shattered Glass Starscreama jest zainspirowana oryginalnym Jetfire'em z generacji pierwszej. Soundwave. W kwestii jego profesji wiele się nie zmieniło, gdyż dalej jest odpowiedzialny za komunikację, łączność oraz udźwiękowienie, ale fajnym urozmaiceniem jest tutaj ta jego zielona bandana, którą ma na głowie. Sam w sobie jest też o wiele bardziej wyrozumiały i wychillowany niż klasyk. Natomiast jego kasety to jest coś uroczego, przykładowo taki Ravage, Laserbeak, Ratbat, Buzzsaw, po prostu coś pięknego. No i wiadomo też cała reszta. Z kolei Shockwave, oprócz tego, iż według mnie ma najładniejszą kolorystykę, jest bardzo uprzejmy i elokwentny. I przede wszystkim źródłem empatii. Jest także ambasadorem Decepticonów na Ziemi. Ciekawym faktem jest to, że o ile w klasyku Shockwave słynie ze swojej bezdusznej i pozbawionej emocji postawy, to w tym świecie jego emocje są tak nasilone, że momentami jest nimi przeciążony. A najsmutniejsze jest to, że z całej czwórki nigdy nie otrzymał swojej własnej figurki. Jednakże według opisu jego design jest wzorowany na wyglądzie Shock Blasta z Transformers Energon, więc możemy domniemywać, w co by się transformował albo jakby wyglądał. Dostaliśmy nawet kochające budować i naprawiać Constructicony, które miały wyjątkowo biało-czerwone kolory.
Polska górą!
Kto wie, może nie wiem, polska budowa czy coś? Niestety wgląd na tutejszą wersję Devastatora nie dostaliśmy, ale biorąc pod uwagę wygląd Constructiconów, mógłby on wyglądać tak.
Przechodząc do Autobotów. Optimus Prime, tyrański dowódca będący okrutnym i ambitnym despotą. Dzięki swojej okrutnej naturze dotarł on po trupach do celu na sam szczyt społeczeństwa Cybertronu, wykorzystując władzę, jaką dawała mu jego obecna sytuacja do rozpoczęcia wojny. Jednakże przez fakt, iż Unicron przekształcił go w Nova Prime, dostał on szansę na odkupienie swoich win. Goldbug. I zapewne jest jakieś grono widzów, które nie ma pojęcia, co to za postać, więc na szybko wytłumaczę, że Goldbug to na swój sposób reinkarnacja Bumblebee, który został odbudowany przez Autoboty po tym, jak odniósł śmierć w generacji pierwszej.
I'm better than ever! Look at this new paint job! I've gone beyond being just plain old Bumblebee. I'm a gold bug!
W Shattered Glass fakt faktem też mamy do czynienia z Bumblebee, który był tylko zwykłym włóczęgą, jednakże przez większość czasu widzimy go właśnie jako Goldbuga. Jest on bezwzględnym wojownikiem i zdolnym porucznikiem, który stara się za wszelką cenę pogrzebać swoją dawną tożsamość. Prześladują go także paranoiczne myśli o tym, że jest niedoceniany przez swoich rówieśników i prędzej czy później zostanie zastąpiony. Ratchet. Powiedzenie, że Ratchet w Shattered Glass jest medykiem, byłoby trochę nieadekwatne, gdyż jego zadaniem nie jest naprawa rannych żołnierzy, tylko modyfikowanie ich według własnych zachcianek, bez zwracania uwagi na odczuwalny przez nich ból. Idealnym przykładem takiego stanu rzeczy jest chociażby sytuacja, kiedy zamontował on Rodimusowi piłę tarczową zamiast jego normalnej dłoni. Wheeljack, który nazywany jest również Slicer. I nie, nie chodzi o tą serial Lego. Podobnie jak w generacji pierwszej jest on autobockim naukowcem, tylko że o wiele bardziej szalonym i wściekłym. Swego czasu został on wyśmiany przez Autoboty, dlatego nie może się doczekać, aby udowodnić, że jego wynalazki wcale nie są bezwartościowe, pozostając wiernym tylko i wyłącznie sobie. I tak, w tym uniwersum także jest odpowiedzialny za zbudowanie Dinobotów, chcąc się zemścić na Optimusie za znieważenie jego geniuszu. Ten jednak zdołał go przekonać, że jeżeli Dinoboty zniszczą doszczętnie Decepticony, zostanie z powrotem przyjęty w ich szeregi. Teraz według mnie osobiście najciekawsza persona, czyli Shattered Glass Sideswipe, który z początku był jednym z najgroźniejszych i złowrogich Autobotów. Uległo to jednak zmianie w momencie, gdy Optimus Prime pozbawił życia przywódcę jego podgrupy, czyli Drencha. Mimo iż Sideswipe i Drench nie byli przyjaciółmi, to dla niego był to o jeden krok za daleko i z rozwojem sytuacji zdradził Autoboty i zmienił frakcję na bohaterskie Decepticony. Ale jego brat Sunstreaker pozostał lojalny Autobotom i był wściekły na swojego brata za zdradę. Skoro zahaczyliśmy o temat Sunstreakera, zapewne sekta z mojego serwera by mnie zabiła, jakbym o tym nie wspomniał, ale tak, istnieje Shattered Glass Whirl, który w tym świecie jest tchórzliwym botem trzymającym się obok Sunstreakera, desperacko i paranoicznie przestrzegając prawa. Przez ten fakt często pada ofiarą przemocy. I cóż, postaci jest o wiele więcej z obu frakcji, ale przytaczanie ich wszystkich zajęłoby mi z pół godziny, co byłoby bardzo nużące. Ostatnią kwestią, która pewnie w jakimś stopniu zainteresuje kolekcjonerów, jest to, że na przełomie lat 2020-2021 były wydawane ogólnodostępne figurki Transformers Shattered Glass na bazie istniejących już moldów z innych serii. I szczerze mówiąc, mimo iż figurki były spoko, to szkoda, że tak szybko się skończyły, bo dalej brakowało takich flagowych postaci jak na przykład Shockwave. Natomiast jeżeli komuś się te figurki bardzo spodobały, to może je przykładowo, nie wiem, na OLX albo na Vinted znaleźć.
I cóż, to by było całe Shattered Glass. Seria ta nie jest nie wiadomo jak rozbudowana, ale myślę, że mimo wszystko stanowi fajną ciekawostkę i kreatywne posunięcie ze strony twórców. Tym bardziej, że seria ta przetrwała w świadomości fanów, chociażby w formie fanfików z Transformers Prime. Z czego niektóre są normalne, a niektóre no właśnie, no. Jeśli jest to jakiś ekspert od Shattered Glass, to może ocenić, czy materiał był wyczerpujący, czy czegoś zabrakło i tak dalej. A jaką wy macie opinię? Jest to coś zbędnego? A może całkiem spoko? Napiszcie w komentarzu. A ja się już żegnam, do zobaczenia i cześć! Swoją drogą ciekawe, czy istnieje Shattered Glass Pilox. Co jest kur... Dobra, na razie.
As a child, I yearned for the mines.